Pamiętam rozmowę z pewnym człowiekiem.
Was working for a company, and his boss, this was in Indonesia, his boss called him into the office and asked him to resign.
Opowiadał mi, że pracował dla firmy. Było to w Indonezji. Jego szef wezwał go do biura i poprosił grzecznie, żeby złożył wypowiedzenie.
He said, no, I don't need to resign.
On na to, że nie.
And this was a tough boss. If you think you've got a tough boss, listen to this boss.
Myślicie, że macie trudnego szefa? To posłuchajcie, co zrobił ten.
This boss got a gun out of his drawer and put it to the guy's head.
Otóż ten szef wyjął z szuflady broń, przyłożył mu do skroni i powiedział: zrezygnuj.
Resign. Literally, he had a revolver pointed at his head, loaded with bullets. I don't think the union would have that one, but <laughs> you can get away with that in Indonesia.
Nie sądzę, żeby związek zawodowy miał z tym coś wspólnego, ale tak bywa w Indonezji.
So he had to resign.
Tak więc musiał zrezygnować i myślał, że to koniec świata.
And he thought this was the end of the world. He had two young kids and a nice wife, had a house with a big loan to sort of pay for this thing.
Dwójka małych dzieci, piękna żona, pokaźny, bogato wyposażony dom i nagle został bez pracy.
He was out of work.
Nie do końca wykopany, ale bliski tego, by kopnąć w kalendarz.
Not quite fired, but very close to being <laughs> fired. But what did he do?
Co zrobił?
He said that was the best thing which ever happened to him in his life.
Okazało się, że to była najlepsza rzecz, jaka przytrafiła mu się w życiu.
He had all his business contacts.
Miał kontakty, wiedział wszystko o pracy, którą wykonywał, o kwestiach związanych z importem, eksportem, więc otworzył własną firmę.
He knew the job he was doing, some sort of import-export business. So he started his own business, and now he's a multimillionaire.
Stał się multimilionerem.
You see, sometimes we think it all goes wrong.
Widzicie, czasami myślimy, że wszystko idzie źle, ale nigdy nie wiemy, co się stanie.
It's unexpected. But he said that was the best thing which ever happened to me. How many other people in this life, something terrible has happened to you?
Ilu ludzi, którym przytrafiło się coś złego, mówiło, że to katastrofa, a potem, kiedy spojrzeli wstecz, okazywało się, że ta katastrofa była najlepszą rzeczą w ich życiu.
At the time you thought this was a disaster. And then afterwards you figure it was the best thing in the world which ever happened. This is why you shouldn't worry about anything.
I dlatego właśnie nie powinniście się o nic w życiu martwić.
I think I've probably told